Olbrzymią popularnością, taką bym powiedziała wręcz rosnącą, cieszą się warsztaty w cyklu Do dzieła. Jest to forma warsztatu otwartego dla dorosłych i dla młodzieży. Odbywa się zazwyczaj raz w miesiącu i te warsztaty w tej chwili odbywają się w trzech obszarach: gliny, haftu i malarstwa. Zapraszamy 15 marca na warsztaty gliny o godzinie 11, 23 marca o godzinie 11 na warsztaty hafciarskie i 28 marca o godzinie 17:30 na warsztaty malarskie. Są to warsztaty płatne, koszt 50 zł od osoby i w ramach tej płatności zapewniamy wszystkie niezbędne materiały. No i obowiązują też zapisy, których można dokonać albo mailowo, albo telefonicznie, albo za pomocą mediów społecznościowych. Serdecznie zapraszamy, bo liczba miejsc na te warsztaty jest ograniczona. Pozwalają się zmierzyć z daną techniką, spróbować sił, czy to jest to, co naprawdę chciałabym dalej, chciałbym rozwijać. Jeśli tak, to pozwalają poszerzać i pogłębiać te umiejętności. Poza tym forma takiego warsztatu otwartego jest wygodna dla osób, które nie chcą ciągłości zdarzenia, przychodzenia systematycznego co tydzień lub dwa razy w tygodniu. Chcą przyjść wtedy, kiedy im pasuje i wykonać jakąś pojedynczą, zamkniętą formę. Bo z reguły na zajęciach sekcji pracujemy tak, że przez dłuższy odcinek czasu pracuje się nad jedną rzeczą. Natomiast na warsztatach do dzieła tak są dobierane zadania, żeby w ramach tego jednego warsztatu wykonać jedną rzecz.